Neviim Ajaronim, Ostatni Prorocy, Jeszajahu, Księga Izajasza, rozdział siedemnasty, jeden. Rzecz o Damesku. Oto Damesek, wykluczony z rzędu miast, a stanie się kupą zwalisk. Dwa. Opuszczone będą miasta wokoło Aroeru, trzodom oddane i koczować tam będą, a nikt nie spłoszy. Trzy. I zniknie warownia z Efraimu i królestwo z Damesku i z reszty Aramu. Do świetności synów Jeszaela podobni będą, rzecze Jahwe zastępów. Cztery. I będzie dnia onego, zniszczeje świetność Jakuba, a otyłość ciała jego zaniknie. Pięć. I będzie, jak gdy zagarnia żołnierz zboże, a ramię jego kłosy zżyna, i będzie, jak gdy kto zbiera kłosy w dolinie Refaim. Sześć. A zostaną na niej pobierki, jak po otrząśnięciu oliwnika, jedna, dwie jagody na końcu wierzchołka, trzy, cztery na gałęziach jej bujnych, rzecze Jahwe, Elohim Jeszaela. Siedem. Dnia onego obejrzy się człowiek na Stwórcę swojego, a oczy jego ku świętemu Jeszaela spoglądać będą. Osiem. A nie obejrzy się na ołtarze dzieło rąk swoich, a na to, co utworzyły pierście jego nie spojrzy, ani na gaje, ani na posągi słońca. Dziewięć. Dnia onego będą miasta jego warowne, podobne do samotni lasu lub wierzchołka gór, które opuszczono przed synami Jeszaela, i będzie pustkowiem. Dziesięć. Boś zapomniała Elohima, wybawienia Twojego, a na opokę z obrony Twojej nie wspomniałaś, przetoś zasadzała sady rozkoszne, a szczepem obcym je szczepiłaś. Jedenaście. Już w dzień sadzenia Twojego ogrodziłaś, a nazajutrz przywiodłaś.
Siew swój do rozkwitu, ale znikło żniwo w dzień niemocy i boleści nieuleczonej. Dwanaście. Biada, szum ludów licznych, niby szum morza szumią, a wrzenie narodów niby wrzenie wód gwałtownych wrą. Trzynaście. Narody wrzeniem wód wielkich wrą, ale zgroni go i ucieknie daleko, a pędzonym będzie jako źdźbło po górach od wiatru i jako tuman od wichru. Czternaście. Ku wieczorowi, a oto trwoga przed porankiem, nie ma go. Takim udział łupieżców naszych i los grabieżców waszych. Rozdział osiemnasty. Jeden. O kraino szumiących żagli, coś za wybrzeżem strumieni kuszyckich. Dwa. Która wysyłasz morzem posłańców i w łodziach sitowia po powierzchni wód. Idźcie, posłowie szybcy, do narodu rosłego i porywczego, do narodu star- strasznego, odkąd jest i nadal, do narodu równającego wszystko pod sznur zniszczenia, co to przerzynają strumienie kraj jego. Trzy. Wszyscy mieszkańcy świata i obywatele ziemi, gdy podniosą znak na górach, patrzcie, a gdy uderzą w trąby, słuchajcie. Cztery. Bo tak rzekł Jahwe do mnie, spokojnie spozierać będę z przybytku mojego, niby ciepło łagodne na trawy, niby obłok zraszający w znoju żniwa. Pięć. Bo przed winobraniem, gdy opadnie kwiat, a w grono dojrzewające zamieni się liść, wtedy obetnie latorośle nożami, a gałązki oberżnie rzuci. Sześć. Zostawieni będą wespół ptactwu gór i zwierzynie ziemi, i przepędzi na nich lato ptak drapieżny, a wszystka zwierzyna ziemi zimować na nich będzie.
Siedem. Czasu onego przyniesione będą dary dla Jahwe zastępów od narodu rosłego i porywczego, od narodu straszonego, odkąd jest i nadal, od narodu równającego wszystko pod sznur zniszczenia, co to przyżynają strumienie kraj jego do siedziby imienia Jahwe zastępów na górę Syjon.